Cześć, witamy Was na kanale Land Cruiser Adventure Club. Dawno nas nie było razem w studio, ale to tylko dlatego, że Marcin cały czas nagrywał w terenie ostatnie odcinki, więc na bieżąco możecie sprawdzić, co się działo z projektem budowania rodzinnej wyprawówki na bazie Land Cruisera 120, ale pogoda się zepsuła, na dworze szaro, buro, mokro i do domu daleko, także spotykamy się w naszym studiu nagraniowym, żeby porozmawiać o kolejnej modyfikacji 120.
Którą zapowiedziałem w poprzednim materiale, że to będzie coś takiego naprawdę ekstra.
Ekstra jak ekstra, ale coś innego niż tylko montowanie akcesoriów, gdyż ponieważ Marcin znalazł w naszym magicznym magazynie z wieloma rzeczami koła w bardzo dobrym stanie na felgach szesnastkach i postanowił, że wymieni w samochodzie koła, które są aktualnie, które były kupione z tym samochodem już parę miesięcy temu, które generalnie dawały się już na szrot, na śmietnik.
Śmietnik, tak. A to były nowe, znaczy to były nowe opony, stare.
Są nowe opony.
Stare, znaczy nowe, nigdy nie używane, tylko że stare, nie?
Tak, no, bardzo, bardzo dobrym stanie.
Ale no koła bardzo ładne.
No i już chciał zakładać te koła na samochód i nastąpił ząg, gdyż w 120 są felgi 17, a są dlatego, że takie są hamulce.
Duże hamulce z przodu ograniczają możliwość zmiany felg na mniejsze, o czym przekonałem się. Trochę tak podszedłem do tego z rozpędu, bez przemyślenia tematu i tak kurczę, wciskam, wciskam to koło, ono nie chce wejść. Mówię, co tu się dzieje? No ale okazało się, że no po prostu nie mieści się przez to, że jest duży zacisk hamulca.
No i co? Marcin zaczął szperać, rzucił parę pytań na różnych forach, jak to zrobić. Różne były odpowiedzi. Stalówki, tak?
Tak, stalowe z dużym odsadzeniem, wtedy będą wystawały, no ale się zmieszczą i tak dalej, takie.
Odsadzenia. No ale mamy felgi gotowe, aluminiowe, ładne felgi z oponami i chcemy to zamontować na samochodzie, więc żeśmy się oczywiście udali z pytaniem do naszego serdecznego kolegi od motorsportu, ponieważ w motorsporcie felgi szesnastki to jest podstawa. W 120 takim samochodem jeździł Przemek Bednarczyk w Mistrzostwach Polski i takie same koła mam ja w 155, również 16-calowe felgi i opony, no bo chodzi o to, żeby tej gumy było po prostu dużo. Skoro rajdówki tak jeżdżą, no to zapytaliśmy Piotrka Sołtysa z Solter Motorsport, jak to się robi.
<laughs> No właśnie, no i Piotrek powiedział wprost, trzeba po prostu zmienić hamulce. Dla niego to jest oczywiście żaden problem. Dla nas, no, przygotował ten zestaw, tak? No bo to jest zestaw rajdowy, można powiedzieć.
Tak, więc mamy autentyczny rajdowy swap 1 na 1, plug and play, przygotowany przez Piotrka Sołtysa, gdzie po prostu Marcin zdemontował oryginalne zaciski i zamontował ten swap rajdowy i Tada!
Pasuje.
Wszystko pasuje, pięknie wygląda. Pierwsze testy przed tobą jeszcze, tak? Za chwilkę będziesz wjeżdżał.
Już troszkę pojeździłem, ale no jeszcze trzeba też trochę nagrać materiału, pokazać, że hamulce działają. <laughs> Zestaw hamulców, jaki zastosowaliśmy do modyfikacji, pochodzi oczywiście z Toyoty Hilux. Dokładny opis tych elementów znajdziecie w opisie tego filmu. Widać tutaj gołym okiem różnicę w średnicy tarcz. W przypadku Hiluxowych jest to niecałe 30 cm, natomiast tarcze fabryczne w Land Cruiserze 120 mają ponad 33 cm, więc tutaj ponad 3 cm, no prawie 4 cm różnicy. Również grubością się różnią. Nasze trochę już zużyte tarcze miały 27-28 mm grubości, natomiast te, chociaż nie wyglądają, to są tak naprawdę nowe, ale trochę leżakowały, mają 25 mm grubości. Większym problemem była grubość dzwonu, właściwie szerokość dzwonu tak zwanego. 40 mm w przypadku tarcz Land Cruisera i ponad 40 mm, około 43, jeśli chodzi o dzwon w tarczy Hiluxa. Również średnicą wewnętrzną tarczy, tej powierzchni roboczej, znacząco się różniły. Tutaj tarcza z Hiluxa 18,5 cm i tarcza z Land Cruisera ma, jak widać, ponad 23 cm. No i to oczywiście rodziło pewien problem, ponieważ tych tarcz nie dało się od tak po prostu zamontować. Trzeba było pozbyć się osłony hamulców. Ta fabryczna osłona hamulców nam przeszkadzała. Zobaczcie, w tym momencie, w tym miejscu tarcza po prostu wadziła nam o osłonę. No i tu widać też, położyliśmy to na stół. Zobaczcie, że osłona oczywiście fabryczna pasuje, no bo jak mogłoby być inaczej? Lekko wchodzi w tą średnicę wewnętrzną tarczy, natomiast tu kompletnie nie pasuje, jakby nie jest możliwe zamontowanie tarczy hamulcowej z tą fabryczną osłoną. Być może gdybyśmy zastosowali osłonę z Hiluxa, byłoby zupełnie inaczej, ale akurat takiej nie mieliśmy. Oczywiście po zdjęciu osłony bez problemu zamontowaliśmy tarcze hamulcowe. Tu widać też różnicę w zaciskach. No gołym okiem widać, że tutaj po prawej stronie zacisk hamulcowy z Land Cruisera, po lewej stronie zacisk Hiluxa, ale zwróćcie uwagę na to, że powierzchnia cierna klocków jest praktycznie taka sama i też mamy tutaj po dwa tłoczki na stronę, czyli łącznie 4 tłoczki w tych zaciskach, więc w zasadzie te zaciski, pomimo że różnią się wielkością, to tak naprawdę nie różnią się niczym i też nie różnią się montażem, ponieważ już po zdjęciu tej osłony bez problemu można było zaciski założyć do naszego samochodu i tak ten zestaw wygląda po zainstalowaniu, jeszcze przed oczyszczeniem, odtłuszczeniem oczywiście. No i właściwie to tyle. Założyliśmy koła, oczywiście koła 16-calowe już teraz pasują, o nic nie ocierają, jak widać jest nawet całkiem spora przestrzeń, ewentualnie na jakiś brud, błoto i tak dalej, więc tutaj nie powinno być żadnego problemu podczas jazdy.
Także koła są zamontowane, tylko Powróciła refleksja, po co to robić?
Wiesz, mam trzy powody, miałem trzy powody, żeby to zrobić. Po pierwsze dla samej zasady, żeby pokazać, że jest to możliwe. I okazuje się, że jest to możliwe, że jest to wykorzystywane w motorsporcie, więc skoro działa tam, to tym bardziej będzie działało na drodze. Więc jak się okazuje, nie trzeba walczyć z odsadzeniem, kupowaniem innych felg, wystarczy zrobić to. Druga rzecz to ten sam przykład, co w naszym przypadku, tak? Znaleźliśmy w cudzysłowie te koła, więc być może ktoś będzie chciał kupić jakieś koła, na przykład używane, czy nawet nowe, tak? 16-calowe, ładne felgi rajdowe, być może ktoś jest fanem wzorów rajdowych.
Nie wszyscy lubią też duże, duże felgi, prawda?
No dokładnie, więc jeżeli komuś się podoba, no tak.
Teraz jest moda na 18, 19, 20, 21. Idziemy troszkę w stronę retro.
Ja jestem fanem właśnie małego koła, znaczy małej felgi, a dużej opony. Zawsze mi się takie podobały, zawsze mi się bardziej podobały wąskie opony terenowe niż szerokie, zawsze mi się podobało to, co było w Camel Trophy, takie te wąskie paróweczki. No ale też jest jeszcze jedna rzecz, czyli więcej gumy, mniej felgi, no to przy terenowej oponie typu na przykład MT, no to mamy tej więcej pracującej części, tak? No bo sama felga nie jest elementem roboczym gdzieś tam w błocie, w piasku i tak dalej. Natomiast już opona tak, no i jak mamy wyższy profil, no to tej gumy jest więcej, po bokach ten bieżnik się, można powiedzieć, rozlewa na boki, więc tej opony jest więcej. Niektórzy też mogą przypuszczać czy twierdzić, że większy profil to jest też wyższy komfort jazdy. Tak i nie, tak i nie, bo pierwsze takie moje wrażenie, pierwsze w ogóle, to było takie, o kurczę, jak ten samochód się zrobił sztywny, a miał być taki miękki, nie?
To przed tobą jeszcze, nie?
Ale tutaj też ciekawostka, zadzwoniłem do naszego kolegi ze Steelera i chciałem się podzielić właśnie tą taką refleksją i mówię, kurczę, co tu jest, nie? No i też się dowiedziałem, że jak Steeler robi Arctic Trucki, to sam mówił, że klienci są w szoku, że przy tak małej feldze, a tak gigantycznej, przecież tam są gigantyczne balony, samochód tak naprawdę staje się sztywniejszy niż fabryczny, nie? Więc wbrew pozorom to działa troszeczkę odwrotnie. Na samochód założyliśmy opony Goodyear Wrangler RTS. Jest to model już wycofany ze sprzedaży, ma oczywiście swojego następcę, pewną ewolucję tego ogumienia, natomiast było to ogumienie stosowane naście lat temu, w naszym przypadku akurat około 10-letnie, ale naście lat temu stosowane w samochodach terenowych, ale przede wszystkim użytkowych, typu pick-up, głównie na rynku amerykańskim, ale również i w Europie. Jest to bieżnik taki typowo szosowy, letni, chociaż jest oznaczenie M plus S.
Typowy dla samochodów typu pick-up, takie jak wyjeżdżałem nawet obecnie z salonów sprzedaży. Rozmiar to 265 na 75 R16, co oznacza, że w praktyce jest to ogumienie o cal wyższe niż ogumienie fabryczne w rozmiarze 265 na 65 R17. Fabryczne ogumienie Land Cruisera 120 ma 30,5 cala, tutaj jest 31,5 cala, co zresztą fajnie widać na samochodzie. Samochód wygląda moim zdaniem jeszcze przy takim lifcie i zmianie opon zdecydowanie lepiej. Jeśli chodzi o właściwości tych opon, chociaż no właściwie nie ma to większego znaczenia, bo nikt takich opon nie kupi, ale wspomnę, że auto prowadzi się bardzo tak sztywno, zwarto. Nawet przy ciśnieniu rzędu 2 barów nadal samochód jest bardzo sztywny i zwarty. To myślę, że jest kwestia właśnie opon, które mają sztywne ścianki, ogólnie są dosyć sztywne, takie twarde, zapewniają fajną przyczepność na suchej i mokrej nawierzchni, są ciche, dobrze się na nich jeździ po asfalcie, natomiast oczywiście niespecjalnie nadają się do jazdy w terenie. A jeśli chodzi o hamulce, no bo jakby to jest sedno <laughs> tego filmu, to w mojej opinii Land Cruiser po zmianie hamulców na mniejsze, pochodzące z Hiluxa, wcale nie hamuje gorzej, nawet wydaje mi się subiektywnie oczywiście, że hamuje o tyle lepiej, że lepiej czuć ten hamulec. On jest taki trochę bardziej szorstki na samym początku, co daje lepsze wyczucie w pierwszej fazie hamowania, co szczególnie zimą może się przydać, chociaż oczywiście auto ma system ABS, ale naprawdę przyjemnie się nie tylko jeździ, ale również hamuje. Jeśli chodzi o skuteczność hamowania, to tutaj naprawdę nie widzę żadnej różnicy. Ta zmiana wbrew pozorom nie jest aż tak duża. Powierzchnia cierna tych klocków, tak jak wspomniałem, nie jest wcale mniejsza, więc uważam, że taka zmiana wcale nie jest jakoś szczególnie niebezpieczna, a już na pewno nie jest na jakiś wielki minus, poza tym, że nie mamy już osłon hamulców.
Dziękujemy Wam za dzisiaj. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Dla nas to zawsze frajda, żeby odpowiadać na Wasze pytania, czy pod filmem, czy po prostu w wiadomościach prywatnych, czy jak się zobaczymy. Zapraszamy na naszą stronę internetową i do naszego sklepiku z gadżetami. Idą święta, akurat idealna pora, żeby taką czy inną koszulkę kupić w prezencie.
Te bluzy są naprawdę dobrej jakości, wiesz, bo już tyle razy prana, tyle razy używana i ona cały czas jest czarna.
Ja już mam chyba 2 lata.
No właśnie, i cały czas czarna.
Dziękujemy i do zobaczenia.